Cześć Wojtku, witam Ciebie serdecznie. Dziękuję Ci za Twój komentarz. Tutaj wyłania mi się jeszcze jeden ciekawy problem. <laughs> Taka choroba oczywistości, na której sam się nawet ostatnio przyłapałem w korespondencji ze swoim klientem. Wiele rzeczy wydaje nam się oczywistych, a tymczasem dla osób postronnych wcale te rzeczy takie oczywiste nie są. Często jeśli tracimy z pola widzenia interes swojego klienta, czy też jeśli chodzi o bloga, interes czytelnika, przestajemy myśleć w ten sposób, żeby on pisać w taki sposób, żeby on był w to w stanie zrozumieć, to możemy właśnie popaść w taką chorobę oczywistości, że dla nas wydaje się to <laughs> bardzo oczywiste, kiedy tymczasem wcale takie oczywiste to nie jest, więc na to też trzeba zwracać uwagę, w szczególności właśnie podczas prowadzenia bloga, dlatego że takie dla nas takie oczywistości, jeśli nie są takie oczywiste dla naszych czytelników, mogą powodować to, że ci czytelnicy po prostu tego bloga będą opuszczali i nie będą go czytać i nasz wysiłek, czas i pieniądze włożone w prowadzenie bloga, w realizację swojej strategii e-marketingowej po prostu pójdą na marne. Serdecznie Cię pozdrawiam. Hej.